Witajcie, dwieście siedemdziesiąty trzeci dzień wojny. Przez te wszystkie dni wciąż Misja Charytatywna Dobro Czynić i Społeczność Chrześcijańska Południe i wiele wolontariuszy pomagamy ludziom, którzy przyjechali do naszego kraju, a dzisiaj mamy zimę, więc chcemy, żeby jeden ciepły posiłek raz dziennie mógł dostać każdy, kto go potrzebuje, a jest uchodźcą z Ukrainy. Bartku, witam Ciebie tutaj razem z nami dzisiaj.
Cześć Marku, witam.
Powiedz mi, jak te obiady są robione, ponieważ Bartek jest tą osobą, w którego kuchni dzieje się mnóstwo tych dobrych rzeczy. Powiedz, jak to się, jak to się tam dzieje, że te obiady przyjeżdżają?
Dzieje się, dzieje się tuż za rogiem. Jesteśmy dosłownie dwieście trzysta metrów od naszej społeczności na Mińskiej. Współpracę rozpoczęliśmy we wrześniu tego roku, także już trzeci, zamykamy trzeci miesiąc. Od poniedziałku do wtorku jeździmy z ponad stu dwudziestoma posiłkami ciepłymi, zupa, drugie danie. Gotujemy je u nas w centrum cateringowym na kuchni tutaj na ulicy Chodakowskiej. Przy okazji dzięki naszej współpracy i z misją i, i z naszą społecznością udało nam się zatrudnić kilka osób z Ukrainy.
Ile tych osób zatrudniasz, powiedz?
Myślę, że około sześciu, siedmiu obecnie, także potrzeby wzrastają, więc może w okresie zimowym liczymy na to, że uda nam się co najmniej do końca lutego, marca przez całą zimę te posiłki zapewnić osobom potrzebującym, bo jak widać ich nie brakuje.
Mhm.
Także działamy.
Dzięki. Chcie, chcielibyśmy przez całą zimę, żeby ten jeden posiłek ciepły dziennie mogły dostać te osoby, które między innymi widzicie z tyłu, one przychodzą rano, jak to się dzieje, przychodzą rano, rejestrują się, zapisują na te obiady rano, czyli około godziny dziesiątej, a potem około godziny trzynastej, tak jak teraz czasu polskiego, przychodzą i one są wydawane, jak to troszeczkę z tyłu widać. Zazwyczaj to jest zupa i drugie danie, smacznie zrobione przez te osoby, które również stamtąd przyjechały, więc to ma takie podwójne znaczenie, bo i te osoby, które je robią, i te, które je spożywają, są z Ukrainy i w ten sposób dziękujemy Wam za to, że dzięki Waszej ofiarności i hojności e, oni przez nas mogą doświadczać tak wielu dobrych rzeczy.
Staramy się.
Ale to nie wszystko, bo jak pewnie wiecie i za moment będziecie mogli zobaczyć, to również jeśli to jest możliwe, wydajemy ubrania, jeśli je posiadamy. Teraz bardziej potrzebne są ciepłe. Dostaliśmy od jednej z organizacji jakieś dwieście pięćdziesiąt kartonów, więc staramy się je segregować i wybierać te, które będą się nadawały do używania. Też w ostatnim czasie kilka transportów trzykrotnie już pojechało na Ukrainę, zawiozło kilka ton żywności, między innymi do Lwowa, do, do Złotego Rogu i do innych miejscowości, które są na Ukrainie. I tam poprzez kościoły zaprzyjaźnione, przez kościół z nami zaprzyjaźniony, staramy się dystrybuować też tą żywność. Czasami są to inne rzeczy, jakieś ciepłe rzeczy, które są potrzebne. Mamy od tych kościołów listę rzeczy, które będą im w tym czasie przydatne. A jedną z ostatnich rzeczy, którą ostatnio robimy, ponieważ jak zapewne wiecie, docierają do Was informacje, na Ukrainie prąd jest przerywany, nie ma ogrzewania często i zaczęliśmy produkować takie świeczki, ogrzewacze do rąk. Za chwilę jeden z nich pokażę. Bartek mi tutaj zaświecił.
Wezmę dwa. To polega na tym, że w takiej puszce po groszku na przykład wkładamy karton, potem knot, potem zalewamy to woskiem i, po kilku, i przez kilka godzin osoby, które tam mieszkają, będą mogły ogrzewać sobie ręce, bo jak wiecie, jest tam brak i energii elektrycznej, i ciepła, więc chcemy produkować tych rzeczy tyle, ile to jest możliwe. W dniu dzisiejszym mamy też specjalny koncert charytatywny, gdy chcemy zbierać wosk bądź środki na ten wosk, żeby produkować takie ogrzewacze i wysyłać je na Ukrainę, gdzie wierzę, że kilka rąk będzie cieplejszych, a zima do nas idzie i już temperatury minusowe, więc tam domyślam, że jest to samo. Chcę wam pokazać, tutaj siedzi Ryszard, za chwilę do niego dojdziemy i on tutaj też od samego początku uczestniczy, pomaga, przywozi, rozwozi. Jest prawnikiem, który jest na emeryturze i zdecydował, że tą część swojego życia dłuższą, którą pozostała, będzie służył ludziom, którzy tu przyjechali z tyłu. Jak widzicie, pewnie jest, jest też Tatiana, która pracuje z nami od początku, i Sasza. Możemy do nich na chwilę podejść, żebyście mogli zobaczyć, jak tutaj oni dysponują tym. To jest Tatiana, zobaczcie, ona nam cały czas pięknieje, a to jest Sasza, który też tu rozdaje, wozi.
Tak.
Dziękujemy wam bardzo za waszą pomoc i jeśli to możliwe, prosimy, żebyście powiedzieli swoim przyjaciołom i wszystkim tym, którzy dali jakiekolwiek środki czy modlitwę, że dziękujemy wam bardzo za to, że my możemy być razem z wami i współtworzyć to miejsce dla tych ludzi, którzy uciekli przed wojną.